Proszę Państwa, ja tylko dosłownie kilka słów. No, ze zdziwieniem dowiedziałem się, że pan wicepremier Sasin praktycznie odwołał epidemię, no i że mają być szybko zniesione niemal wszystkie restrykcje. No to drugie zniesienie restrykcji jak najszybsze, to mi się bardzo podoba, na czele z tymi ogłupiającymi maseczkami i y, ograniczoną liczbą ludzi w kościele, prawda, i, i, i możliwością przemieszczania się. No ale to wszystko o tyle dziwnie wygląda, że jeszcze nie tak dawno mówiono zupełnie co innego, a teraz najwyraźniej ze względów wyborczych mówi się coś innego. No i ciekawe, jak to w końcu się skończy, bo raz się mówi tak, raz się mówi tak i w którą wersję ludzie uwierzą i czy pójdą na wybory, czy to korespondencyjne, czy bezpośrednie. No, a z tego, co mówią przekazujący z nieba, to wybory są uważane przez, przez wyższe siły za no, dość na wariackich papierach, no i że żaden z kandydatów nie ma specjalnego błogosławieństwa Bożego. Więc oby to wszystko się dla nas dobrze skończyło, więc ora et labora. Amen.